Kochani, witam Was wszystkich pięknie raz jeszcze. Moi drodzy, robimy sobie na szybciutko karciochę dnia na jutro, czyli to, żebyśmy zobaczyli sobie, kochani, co się jutro wydarzy, tak? U każdego, moi drodzy, znaku zodiaku. Ja tutaj już tasowałam sobie troszeczkę karty przed włączeniem kamery, ale przetasujemy sobie je profilaktycznie raz jeszcze. Co się jutro będzie działo u każdego znaku zodiaku? Co się jutro będzie działo? Jakie wydarzenia, jaka energia idzie jutro, moje drogie znaki zodiaku, w Waszą stronę? Co się jutro będzie działo u każdego znaku? Dobra, słuchajcie, przetasowane. Moi drodzy, wybaczcie mi, że dzisiaj nie zrobimy sobie ten kart pod tytułem Czemu jutro sprzyja energia, bo mam bardzo malutko czasu pomiędzy, słuchajcie, pracą a pracą, ale chciałam się wstrzelić, bo nie wiem, o której godzinie wieczorem będę, słuchajcie, tutaj miała czas, aby z Wami dyskutować, rozmawiać, więc lecimy sobie tylko z tym, co się jutro wydarzy. Co jutro u baranka. Słuchajcie, baranek może mieć jakieś zachcianki albo pokusy, ale karta doradza, żeby sobie przed nimi uciec, bo to będą złe pokusy, bo będą miały konsekwencje te pokusy, bo nie jest to dla Was dobre, baranki. Załóżmy, znajdzie się tutaj, słuchajcie, baran, który powie, a co tam, wpierdzielę sobie pół torta, tak? Załóżmy. A baranek ma powiedzieć, nie dziękuję bardzo, nie zjem połowy torta, gdyż jak to zjem, to mi urośnie tyłek. I po prostu baranek odmawia i mówi sobie, nie, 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 dziękuję bardzo. Ale pokusa może być silna. Tutaj za Wami, słuchajcie, goni taki demonek, który Was kusi, kusi, kusi do czegoś. To może być, słuchajcie, facet, kobieta, romansidło, flirty, żarcie, słuchajcie, nie wiem co, pokusa, żeby na coś wydać kasę, ale Wy macie z tego zrezygnować. Ja tylko tyle mówię, ale pokusa może do czegoś być. Co jutro u byka? Nowy początek, nowa droga, nie wiem w czym, nowe zadanie, nowe, słuchajcie, jakieś pomysły, nowe koncepcje, idziemy w coś nowego. Będziecie, słuchajcie, bardzo tutaj, bardzo fajnie i szły tutaj w kierunku tego czegoś nowego, czy też nowego pomysłu, projektu, planu, słuchajcie, nie wiem, nowej drogi, nowego związku, nie wiem, co tutaj te nowe może być, ale widać byka, który, słuchajcie, budzi się rano i mówi, a co tam, niech się dzieje, idę w to, wchodzę w to, robię to, będę tutaj działał w tym kierunku. Możecie to robić też z kimś. Kochani, ta osoba gdzieś tutaj za Wami chce również kroczyć, więc może tutaj chodzi o jakieś, powiedzmy, sprawy związkowe, które prowadzicie, że byk wpada na pomysł, a druga strona mówi, dobra, to ja idę z Tobą, dobra, to zróbmy to razem. Może taka sytuacja mieć miejsce. Nawet jeżeli czegokolwiek nowego nie zaczynacie, karta może też wskazywać, słuchajcie, na sytuację, w której po prostu macie jutro fajny, spontaniczny dzień, uśmiech na twarzy, cieszycie się wszystkim, wszystko Was raduje i po prostu nie macie hamulców. A też może taka być sytuacja. Co jutro u bliźniąt?
Słuchajcie, bliźnięta, wy macie od czegoś odejść albo do czegoś wrócić, dlatego że akurat ta talia tak troszeczkę to dwojako pokazuje. To może być opcja taka, muszę od ciebie odejść, muszę od tego odejść, muszę to, słuchajcie, zostawić już w cholerę i ruszyć do przodu. Pomimo tego, że trochę się obawiam, że nie mam odwagi, że nie wiem, co będzie dalej, że nie mam pewności, czy dobrze robię, ale odchodzę, idę dalej, idę do przodu. Mogą też być takie bliźnięta, które chcą do czegoś albo kogoś wrócić. Albo tutaj akurat, słuchajcie, jest taka sytuacja, że ktoś chce wracać. Może wy do kogoś, może ktoś do was. I mamy tutaj, słuchajcie, jakby powrót na stare śmieci, powrót do tego samego tematu, powrót do tego samego człowieka, nie wiem, powrót do pewnych planów, nie wiem do czego. Bo może to też być jakby w odwrotności, że nie tyle, że wy odchodzicie, ale również być może chcecie wracać albo wracać chce do was ktoś, kto odszedł. Co jutro u raczka? Rak jutro skupiony na pracy, na formalnościach, na pieniądzach, na umowach, nie wiem, bo to jest taka karta, słuchajcie, przede wszystkim osobowa, która może mówić o waszej ugruntowanej, stabilnej pozycji, więc możecie tak się czuć. Jest wszystko ok, jest stabilizacja, jest bezpieczeństwo, mam kasę, mam pracę, skupiam się jutro na tej sferze finansowo-zawodowej. Ale to też mogą być jakieś formalności, jakieś dokumenty, jakieś papiery, gdzieś trzeba z kimś o kimś pogadać, o czymś pogadać, przepraszam, gdzieś trzeba przedstawić swój punkt widzenia, gdzieś trzeba dobrze wypaść. A moje drogie raki, to też tutaj widzę, że wy musicie jutro zachować jakąś taką pozę i dobrze wypaść, nie wiem, przed osobą, z którą się jutro na przykład spotykacie, albo zrobić coś dobrze, żeby nie było tutaj jakiegokolwiek zarzutu. Lew. U lwa w dniu jutrzejszym, słuchajcie, jest sytuacja budowania czegoś, zabrania się za coś, zabranie się za naukę, zabudowanie się za budowanie czegoś, za plany, za jakieś tam rzeczy, które chcecie jutro zrobić. Coś tworzycie, coś robicie, nad czymś pracujecie, coś udoskonalacie, rozwijacie się, albo możecie chcieć, moi drodzy, tutaj coś względnie naprawiać. Co jutro u panienki? U panienki jutro czas, słuchajcie, gdzie skupiacie się na sferze finansowej, ale moi drodzy, tak, żeby albo te pieniążki zdobyć, zlecenie zdobyć, klienta zdobyć, posiadać, mieć, ale moi drodzy też, żeby nie przyszło wam do głowy, żeby wydać, bo ta karta raczej mówi o tym, żeby te pieniądze zostały przy was, tak? Czyli jutro, słuchajcie, jeżeli gdzieś wpadnie na was ochota wydatków, to karty, słuchajcie, doradzają, aby tego nie robić. Co jutro uwagi.
Prawda. Jutro jakaś prawda może wyjść na jaw i bardzo dobrze, bo słuchajcie, wy mieliście 2 dni pod rząd kartę siódemki mieczy, łącznie z dzisiejszym dniem, co sugerowało, że jest coś za waszymi plecami. I jeżeli komuś te karty się, kochani, sprawdzały, to w dniu jutrzejszym może ta prawda wyjść na jaw. Bo to jest karta prawdy, to jest karta szczerości, to jest karta, słuchajcie, że gdzieś coś się otwiera i możecie coś zobaczyć. Ja tak to widzę, tak to czytam. Oczywiście tutaj też może chodzić o małżeństwo, o związki partnerskie, słuchajcie, o szczerą rozmowę, o wyjście prawdy na jaw, o dowiedzenie się czegoś, zdobyciu informacji o czymś, o kimś również. Więc tutaj, moi drodzy, ja tak to widzę, jakby jakaś prawda miała zobaczyć światło dzienne. Co jutro u Skorpiona? U Skorpiona jutro dzień postawiony na dzieci, na matkę waszych dzieci, na matkę waszą, ewentualnie waszą żonę. Jeżeli byśmy dyskutowali o kartach, słuchajcie, osobowych, to też możecie być wy, drogie moje skorpionice, jako żony matki, skupiające się, moi drodzy, jutro na dziecku, na domu, na mieszkaniu, na rodzinie. Możecie, kochani, o coś chcieć zadbać, czy zadbać o dzieci, o dom, czy zadbać o siebie. Muszę jutro iść do fryzjera, muszę jutro iść do kosmetyczki. Podaję przykłady oczywiście, nie wiem, muszę jutro kupić sobie jakiś ciuch, bo tam czegoś na przykład nie mam, potrzebuję coś odmienić. Tak to, kochani, widzę troszkę. Nie czuję tego jakoś w kategoriach, że robimy tutaj, nie wiem, słuchajcie, jakieś nie wiadomo co na jakąś szeroką skalę. Bardziej, kochani, jakby to wszystko miało tutaj jutro jakieś znaczenie. Chcemy coś ulepszyć, polepszyć, rozkwitnąć, słuchajcie, lepiej się poczuć, zająć się domem, dziećmi, mężem, żoną, matką, słuchajcie, czy czymś takim, zaopiekować się, zatroszczyć. Tak to, kochani, trochę widzę. Co jutro u strzelca? O Jezu, tak siedzę cicho. Słuchajcie, strzelec jutro buja w obłokach. Nie wiem, drogi strzelcu, nad czym ty znowuż bujasz w obłokach, ale nie podoba mi się to. <laughs> Strzelec, słuchajcie, buja w obłokach, fantazjuje, myśli, słuchajcie, gdzieś platonicznie kocha, snuje wizje, snuje scenariusze, co który to lepszy. Może też macie kwestię wyborową, bo ta karta też bardzo często mówi o tym, że okej, wy się zanurzacie w te myśli, bo musicie dokonać wyboru, ale wiecie, ale to jest trudny wybór, bo wy tworzycie sobie poprzez te wieczne myślenie o tym czymś, co tutaj jest, chaos w głowie i wy nie będziecie potrafiły dokonać wyboru i będziecie cały czas, słuchajcie, bujać w obłokach i siedzieć w miejscu. Weźcie w końcu, zejdźcie na ziemię. Tak bym to powiedziała, bo tutaj faktycznie troszeczkę za bardzo się gdzieś unosicie. Co jutro u koziołka?
Koziołek jutro też ma wybory. Słuchajcie, stoicie przed jakimiś decyzjami, wyborami. Może szukacie balansu w czymś, może chcecie utrzymać balans w czymś, ale karta też sugeruje, że to trzymanie balansu na dłuższą metę może się nie udać i tak czy siak trzeba będzie do tego się zabrać i podjąć i dokonać, podjąć decyzję, czy też wybrać jakieś, słuchajcie, karty. Znaczy wybrać po prostu tutaj, czego wy chcecie. Dzień dylematów, myśli, wyborów, co wybrać, co zrobić i tak dalej, i tak dalej. Chociaż mogą być koziorożce, tak jak powiedziałam, próbujące na razie nie dokonywać tego wyboru, bo szukacie balansu. Co jutro u wodnika? U wodnika w dniu jutrzejszym pokonanie samych siebie i pokonanie jakiejś trudności. Robicie to wspólnie razem. Więc jeżeli jest jakaś trudność, jest jakaś rzecz, którą ciężko Wam było przeskoczyć, albo zapomnieć, albo słuchajcie, zrobić, jutro może się to udać. Więc tutaj gdzieś, jeżeli ktoś mówi, tak Magda, ja wiem, o czym mowa, to zabierzcie się za to jutro, bo faktycznie, słuchajcie, energetyka będzie temu sprzyjać, a mało tego, moi drodzy, możecie to zrobić wspólnie razem z kimś, co Wam ułatwi zadanie. Dodatkową taką rzeczą jeszcze tylko powiem, że jeżeli jest jakaś osoba, która na siłę próbuje coś zrobić, zatrzymać albo cokolwiek z tych rzeczy, ale siłą, sposobami, nie róbcie tego. I co jutro u rybek? Karta transformacji, karta zmian albo karta zakończenia definitywnie czegoś. Tak to, kochani, widzę, dlatego że tutaj no, śmierć zawsze jest albo zakończeniem czegoś istotnego, ważnego, na przykład tematu, pracy, zlecenia, zadania, zakończenia, no okej, no mogą też być i związków i wszystkiego innego, ale coś ulega zakończeniu. Dobra, zostawiam to, nie wnikam, nie wracam, koniec, kropka. Ale to też jest karta, słuchajcie, głębokiej transformacji, jakiejś zmiany, czy w pracy, czy w domu, czy w rodzinie, czy w związkach, czy w waszym życiu. Chcecie dokonać jakiejś zmiany i być może, kochani, ją będziecie tutaj próbowali wdrożyć w życie. Skarby moje, karty dnia zrobione. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, jak te karty czujecie, czy się z nimi utożsamiacie, czy też nie. No i moi drodzy, do zobaczyska jutro, a Was zachęcam też do obejrzenia, słuchajcie, nagrania pod tytułem Czy warto kontynuować tą relację. Buziak.